Dziewczyna robi zdjęcie tuż przed tym, jak zamierza wsiąść na rollercoaster. Na zdjęciu widnieje hasło na namiocie, które powinno mieć osiem słów. Muzyka, ale na fotografii widać tylko jedno słowo. Śmierć. Dziewczyna zaczyna odczuwać dziwny strach. Nagle mała wózkowa platforma wymyka się spod kontroli i pędzi w ich stronę. Muzyka. Jednak wszyscy w porę uciekają i nic im się nie dzieje. Wszyscy są szczęśliwi, ale dziewczyna czuje, że coś złego ma się wydarzyć. Pół godziny wcześniej ona i jej przyjaciele jechali rollercoasterem. Wtedy śruby trzymające tor, muzyka, poluzowały się. Dron spadł na tory, a system sterowania także uległ awarii. Przez to rollercoaster wypadł z szyn, a wszyscy zginęli. Jednak dziewczyna nagle otwiera oczy i znajduje się znowu pół godziny wcześniej. Wszystko zaczyna się tak samo jak wcześniej. Wydaje jej się, że to sen, ale wszystko dzieje się dokładnie jak w tym śnie. Ta sama muzyka, ci sami ludzie, te same kłótnie, muzyka. Dziewczyna mówi ochroniarzowi, żeby zamknął rollercoaster, ale wszyscy się z niej śmieją. Jedynie jej przyjaciółka Liukian zauważa jej dziwny stan i pyta, co się dzieje. Nagle dziewczyna przypomina sobie, że ostatnim razem Liukian została potrącona przez wózek. Muzyka. Ratuje ją, odciągając ją na bok i ostrzega wszystkich. W tym momencie wózek naprawdę wymyka się spod kontroli i wszyscy znów uchodzą z życiem. Niektórzy zaczynają podejrzewać, że coś jest nie tak, ale jej chłopak nazywa ją wariatką i staje po stronie innej dziewczyny. Dziewczyna rozumie, że ją zdradza. Muzyka. W tym czasie wszyscy zaczynają robić sobie zdjęcia, a dziewczyna również robi fotografię. Lecz na zdjęciu na namiocie znów pojawia się tylko słowo śmierć. Ludzie zaczynają ją oskarżać i ignorują jej ostrzeżenia, ustawiając się w kolejce do rollercoastera. Dziewczyna widzi, że w tej kolejce stoją ci, którzy mają wsiąść do tego samego wagonika, w którym wydarzy się wypadek. Próbuje ich powstrzymać. Pracownik odkłada napój, a jego woda powoduje zwarcie w maszynie. W tym czasie dron spada na tor, a śruba wypada. Dziewczyna ostatni raz ostrzega ludzi, ale nikt jej nie słucha. Jej chłopak odpycha ją i wszyscy wsiadają do wagonika. Dziewczyna myśli, że musi ich zatrzymać. Znajduje przycisk awaryjny i go naciska, zatrzymując rollercoaster. Wszyscy złoszczą się i pytają, jaka jest przyczyna awarii. Okazuje się, że śruba poluzowała się przez spadającego drona, którego sterował pewien chłopak. Wszyscy zaczynają na niego krzyczeć. Dziewczyna mówi, że wiedziała, iż to wszystko się wydarzy, ale nikt jej nie wierzył.